Hej wszystkim! Słuchajcie, udało mi się dokończyć kolejny szkicownik i jestem z tego powodu naprawdę bardzo zadowolona. Jest on taki i nie mogę się już doczekać, aż pokażę Wam, co jest w środku. I tak jest to jeden z moich ulubionych szkicowników, ale jak się nazywa, co i tak dalej, powiem Wam za chwilę. Jest to szkicownik z firmy Hahnemühle The Grey Book, który ma właśnie szare kartki w środku. Z tyłu jest tutaj właśnie taki kogucik, ich logo. No i w ogóle on jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, ma twardą oprawę, no i w środku bardzo ładny kolor kartek. Zaczęłam go czternastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku, więc już minęło ponad trzy lata, więc bardzo dużo. Także myślę, że możemy już chyba przejść do środka, będę Wam pokazywać po kolei, co się w nim znajduje. Ten ym, szkicownik był z zamiarem rysowania czegokolwiek i <laughs> jak widzicie, nie jest to za bardzo rysunek tutaj, tylko napis June, bo zaczęłam go właśnie w czerwcu i myślałam, że go szybko <laughs> skończę. Nie wiem, po co to jest. Robiłam to jakimiś pisakami, długopisami, jakimiś metalicznymi. No generalnie nic ciekawego. Na samym początku mam też trochę więcej zapełnionych tych stron, więc zobaczycie, później od tego odeszłam, bo miałam kredki, one mi się właśnie odbijały tutaj z tej strony. Tu pamiętam, że używałam kredek Derwent Drawing i rysowałam właśnie takiego kokosa. Nie jest to zbyt dopracowany rysunek, taki bardziej szkicowy, ale mi się jak najbardziej podoba. Podpisałam się tu, widzę, że białym żelopisem. Następnie mamy architekturę, której kompletnie nie, <laughs> nie umiem rysować, ale zobaczcie, coś tam mi z tego wyszło. Robiłam tutaj cienkopisem i trochę białą kredką, białym żelopisem. I tutaj mi się odbijają te różne rzeczy, także postanowiłam, że będę po prostu rysować na jednej stronie. I tutaj pewnie będą teraz dwie. Tak jest. <laughs> Boże, pamiętam ten film. Były to pomysły na rysunki i tutaj zamieściłam właśnie większość tego, co Wam pokazywałam. Nic takiego mega skomplikowanego, takie w miarę, wiecie, żeby ładnie wyglądało i żeby w miarę szybko się coś zrobiło. Także <laughs> lecimy dalej. No i tutaj w ogóle ta strona mi się tak bardzo podoba. Jeżeli tą zamkniemy, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Fajnie by nawet się prezentowało jako, jako jakaś okładka. No i też właśnie cienkopisem i białym żelopisem. Tutaj pięknie wyglądają białe kolory na tym papierze. A, jeszcze pokażę Wam, jak ten papier w ogóle wygląda tutaj z bliska. No i znowu mi się podbijało, jak widzicie.
Jest on tak delikatnie, taką ma delikatną strukturkę, ale nie do końca jest generalnie prawie że gładki. Dobrze się na nim koloruje kredkami. Markerami chyba nie próbowałam, ale właśnie takie rysunki jak tutaj widzicie, nimi robiłam. Tutaj mam również jeden rysunek taki trochę łatwiejszy, zrobiony cienkopisami, kredkami, nie, kredką białą i białym żelopisem. I tutaj, Boże, uwielbiam tę żyrafę. Bardzo fajnie mi wyszła, tak myślę. dwa tysiące siedemnasty rok, więc właśnie trzy lata temu. I używałam tutaj, tak jak wcześniej, cienkopisu, białej kredki, białego żelopisu. I chyba widzę, że czarnej kredki albo... Chyba to jest czarna kredka. Mamy żyrafę i tutaj borsuka. Ta żyrafa o wiele fajniej wygląda. Ten borsuk, no jest taki <laughs> w miarę. Więcej mamy tutaj czarnego, ale żyrafka z bliska wygląda tak. No taki niby prosty rysunek, ale naprawdę bardzo dobrze wygląda. Tak, mam swoją zakładkę. To miało w ogóle być na samym początku przyklejone, ale tak to zostało, bo tutaj mam pomidor, więc go jakby protektuję <laughs> przed lamą. Chyba to jest lama. Także to też jest coś w podobnym stylu jak ta żyrafa z poprzedniej strony. Też dobrze się prezentuje. Właśnie fajnie to wygląda, jak nie ma aż tak dużo czarnego koloru. I tutaj mam takiego zwykłego pomidora rysowanego chyba Prismacolor Premier, z tego co pamiętam, ale to było właśnie bardzo dawno, w dwa tysiące siedemnastym roku. Będę Wam mówić mniej więcej, bo tutaj widzę, jak się podpisywałam, który to jest rok. Mm, myślę, że jest to test kredek y, ProColor z Derwenta. dwa tysiące siedem, no tak mi się wydaje. Tutaj mamy taki arbuzowy lodzik, a tutaj różowy. Ten mi się bardziej podoba. Tutaj ta kredka nie do końca jest napigmentowana. Mm, no to jest fajniejsze. I tutaj mamy właśnie też dwie strony zapełnione. Tu chyba już się zaczyna to, że będę rysować po jednej stronie i mam fryzurę, którą wydaje mi się, że pokazywałam Wam w filmie, jak narysować włosy, coś w tym stylu. Jeśli będę, znajdę ten film, to Wam tutaj podlinkuję, żebyście mogli zobaczyć. I nie wiem, czy to rysowało... Nie, chyba to było jeden z, jednym z przykładów. Takie fioletowe włosy. Bardzo mi się też podobają. Nie pamiętam, jakimi kredkami to robiłam. Mm, także przejdźmy do <laughs> następnej fryzury. Ta fryzura jest cudowna. Uwielbiam ten niebieski kolor. No, piękne. Naprawdę. To, że ja się zachwycam nad swoimi rysunkami, to jest dopiero wow, <laughs> coś nowego. Takie właśnie warkocze z tyłu. Polecam Wam robić takie fryzury, bo naprawdę efektownie wyglądają na papierze. No, nie tylko na papierze, na głowie też. <laughs> I tu mamy trzeci rysunek, taki różowy. Ten chyba mi się najmniej podoba, bo jest tutaj, nie wiem, wydaje mi się, że jest zbyt dużo kolorów użyte, ale tamte dość fajnie wyglądają. Chyba się cały czas powtarzam fajnie, co?
O, teraz mamy w drugą stronę rysunek. Oj, mój kwiatek poszedł. I to oko. Nie pamiętam jakimi kredkami robione, jakimiś chyba twardszymi, z tego co widzę, bo chyba nie są to prizmy. No, takie po prostu narysowane, dosyć duże. W ogóle tak jak teraz na to patrzę, to te kartki wydają się być tak bardzo nieużyte i tak z-, po prostu zmarnowane. No ale właśnie specjalnie dlatego, żeby mi się nie podbijały, to nie rysowałam na tej drugiej stronie. Można sobie oczywiście przegrodzić na przykład taką, o, takim czymś, żeby nam się nic tutaj nie porobiło, więc to też jest fajna opcja. No ale też chciałam dosyć szybko skończyć ten szkicownik, chociaż mi się nie udało, więc postanowiłam robić to tylko na jednej stronie. O, okej, mamy tutaj pierwszy chyba taki portret. Jest to Michał Malinowski, który gra Pawła w Pierwszej Miłości. Ja naprawdę bardzo dużo oglądam Pierwszej Miłości. E, wszystkie odcinki od samego początku i tak mi on wyszedł. I pamiętam, że nawet Michał to zripostował na swoim story, więc super fajnie. No i bardzo mi się podobało to zdjęcie, więc postanowiłam je przerysować. To nadal jest dwa tysiące siedemnasty rok, więc zobaczcie, ile ja w nim tutaj rysowałam. Tak mi się spodobał ten szkicownik, że rysowałam i rysowałam. Okej, <laughs> okay, coś takiego malutkiego. Cytryna, czy pomarańcza, czy mandarynka? Chyba coś, jakaś mandarynka, tak mi się wydaje. No nic takiego szczególnego. Znowu wszystko, prawie wszystko jest tutaj kredkami robione, no i cienkopisami i żelopisem. Dalej żaba. <laughs> Żaba chyba też jest dwa tysiące, tak, dwa tysiące siedemnasty. Mm, przerysowywałam z jakiegoś zdjęcia znalezionego w internecie. Podobało mi się połączenie tych czerwonych i, czerwonych oczu i zielonej skóry żaby. Mamy rysunek na święta i to nadal jest dwa tysiące siedemnasty rok. Chyba robiłam ten rysunek prokolorami. Nie wiem, mam nadzieję, że dobrze mówię. Jeżeli jesteście ciekawi, jakich narzędzi użyłam, to większość z tych rysunków jest na moim Instagramie. Tam zawsze w hashtagach mam wypisane, jakich kredek, jakiego szkicownika i tak dalej użyłam, więc możecie sobie sprawdzić, jeśli Was to interesuje, ale fajnie to też się prezentuje. No, ten rysunek tak mi się podoba. Jest on również z dwa tysiące siedemnastego roku i nawet chyba robiłam z nim speed drawing. Rysowałam Arianę Grande na szarym papierze. I powiem Wam, że dosyć dużo miał wyświetleń, ale fajnie wygląda. No jestem naprawdę z niego zadowolona i nawet Ariana jest tutaj podobna. <laughs> Także lecimy dalej. Tutaj już jest moje oko, taki no nie do końca <laughs> ładne. Chyba rysowałam to Colorsoftami, słuchajcie, tak, chyba mi się teraz to przypomniało i te Colorsofty mi tak nie podeszły. Są to kredki z firmy Derwent i ja się z nimi kompletnie nie polubiłam, więc no nie chciałam nawet tego za bardzo kończyć, także tak to wygląda. No cóż, nie z każdymi kredkami się polubimy, prawda?
Tu mam jeden rysunek z filmu chyba z, ze Smerfami. To jest Smerfetka jakby była człowiekiem. Także nic nie będę Wam tu więcej mówić, no bo wszystko macie w sumie tam w tamtym filmie. A i jeszcze drugi rysunek był, ale to robiłam na kompletnie innym papierze. Tu mamy taki mały rysunek. Jak możecie zauważyć, jest tutaj dosyć sporo takich rzeczy narysowanych, jakby leżały na kartce. W ogóle ja tak dotykam tych kartek, a one są bardzo podatne na dotykanie, bo później robią się nad tym plamy, więc najlepiej tego nie dotykać. I tu widzę, że już zaczęliśmy dwa tysiące osiemnasty rok, więc miałam albo przerwę, albo i nie, bo tam był świąteczny. Tak, chyba to nadal szliśmy dalej. Więc mam dwa tysiące osiemnasty, bardzo fajny motyw do narysowania, dosyć prosty, więc polecam Wam rysować również takie lizaki. Kolejna fryzura. <laughs> Dużo fryzur, jak widzicie, tutaj rysowałam. dwa tysiące osiemnasty, dużo białego koloru i w ogóle ładne kolorki te fioletowe. No, <laughs> ta, o kurczę, ja jestem tak naprawdę dumna z tego rysunku. Ile ja tutaj w ogóle sobie słodzę. Nigdy czegoś takiego nie było, że podobały mi się rysunki w szkicownikach tak bardzo, albo w ogóle jakiekolwiek rysunki moje. Ale ten, no, wygląda fajnie. To wszystko tak prezentuje się, jakby było mięciutkie. Są to bazie, dwa tysiące osiemnasty rok i rysowałam to polichromosami. Jeszcze pamiętam do tej pory, że były to polichromosy. Ale naprawdę jestem zadowolona z tego rysunku, mimo że jest taki mały, wiecie, no nic szczególnego, to fajnie się prezentuje. Następne, lama, Boże, ona jest cudowna, <laughs> ja się znowu będę zachwycać, są takie, no po prostu wspomnienia mi wracają, cudowne. Uwielbiam ten papier i połączenie z kredkami, naprawdę. No i ta lama też fajnie wygląda, albo alpaka, kurczę, ja zawsze nie wiem. No dobra, <laughs> lecimy dalej, jeśli wiecie, to mi napiszcie, bo ja pewnie znowu coś przekręcam. Mamy liść, który wygląda jak metalowy, w kolorze takiego właśnie metalicznego zielonego, w metalicznej zieleni, dwa tysiące osiemnasty rok. No, coś takiego zwykłego, tak jak większość <laughs> rysunków w tym szkicowniku. Tutaj pamiętam, że rysowałam holbeinami. Te holbeiny nie są do końca zbyt y, fajne w użytkowaniu, są trochę gorsze niż, niż prizmy i yy, no nie do końca dobrze się nimi blendowało, ale fajne są ich kolory, mają naprawdę duży wybór, sto pięćdziesiąt kredek. Jeśli nie widzieliście filmu z Holbeinami, no to polecam Wam zobaczyć, zostawię Wam oczywiście linka. No i tutaj mamy jakąś łodygę i krople z kwiatami, po prostu takie chyba odbicia, tak mi się wydaje, właśnie makro znalazłam gdzieś to zdjęcie na internecie i je przerysowałam.
Okej. <laughs> Kruszwil rysowany kredkami Lightfast. Pamiętam, że nagrywałam ten odcinek i testowałam właśnie kredki Lightfast. No nie do końca mi tutaj, jak widzicie, to wszystko wyszło. Nie za bardzo się zblendowało na tym papierze, no ale no cóż. Z daleka jest podobny, tak mi się przynajmniej <laughs> wydaje. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że nic nie pominę. Tutaj mamy Kevina samego w domu, albo samego w Nowym Jorku, albo wiecie, no są różne części Kevina. Myślę, że większość z Was oglądała. No, także takie coś. Nie wiem, czy nagrywałam. Chyba nagrywałam coś z tym. Nie pamiętam. Jeśli wy wiecie, to mi napiszcie w komentarzu, czy <laughs> nagrywałam. Mamy tutaj nadal dwa tysiące osiemnasty i wydaje mi się, że zbliżamy się tu do końca roku, no bo mamy Kevina, to nie rysowałabym go chyba nie w święta. No tak, mamy następny świąteczny rysunek, więc to jest właśnie przerwa świąteczna i piernik taki właśnie udekorowany, również rysowany jest wszystko kredkami, także nie będę się tu za bardzo rozwodzić. Uuu, czaszka, mamy już dwa tysiące dziewiętnasty rok i rysowałam to na pewno dwoma kolorami, białym i czarnym. Bardzo podoba mi się to, jak ona wyszła. Chyba białego tutaj używałam z drawingów z Derwenta, tych kredek i polecam Wam właśnie tą, tą białą kredkę, bo jest bardzo napigmentowana i super wygląda na tym papierze. Tutaj kolejny rysunek właśnie z czarnym i białym. Wydaje mi się, że te dwa chyba nagrywałam, robiłam z nich osobny film. I tutaj jest taki bardziej, widać fakturę przez to. Właśnie zobaczcie, jak wygląda faktura tutaj tego y, papieru. Tutaj właśnie to dobrze widać. I mamy nierozwinięty kwiat, jakiś tam, mm, jakieś krople i tak dalej. No, zbliżamy się powoli do tej przerwy, którą <laughs> zrobiłam sobie w tym szkicowniku. Mamy kolejny rysunek z filmu. Większość w ogóle widzieliście w filmach. Po co ja wam pokazuję ten szkicownik? Nie no wiem, ja bardzo lubię oglądać szkic, szk-, sketchbook. <laughs> Ja bardzo lubię oglądać sz-, sketchbook tury, <laughs> przeglądy szkicowników, więc myślę, że wam też się spodoba. To jest tak, próba realistycznego przerysowania cukierka Raffaello. No, nie, nie wygląda źle. <laughs> Tutaj mam totalnie nieudaną próbę, gdzie próbowałam przerysować śliwkę i tego chyba nie dodałam do odcinka, bo wyszło mi niezbyt dobrze, chociaż jak tak patrzę z daleka tutaj na ekranie, na podglądzie, to wcale nie <laughs> wygląda to źle. No i mamy następny świąteczny rysunek, czyli zobaczcie, jak mało było rysunków w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Chyba przeniosłam się na jakiś inny szkicownik i wydaje mi się, że był to Bristol ze Strathmora, ten taki szary, ze szarą okładką, a białe kartki. No i tak, świąteczny rysunek, jakiś kolejny piernik, tak to wygląda.
O, i tutaj już są bardziej um, teraźniejsze rysunki, bo to też jest z filmu, dwa tysiące dwudziesty rok tutaj już mamy i tu zaraz zacznie się przerwa, bo już mi bardzo mało kartek zostało i no jakoś tam odłożyłam ten szkicownik. Więc tu mamy jeden rysunek z tego filmu i też drugi, gdzie dodawałam właśnie jakiś akcent kolorystyczny i również robiłam to w programie. Także tutaj mam tylko ołówki i kredkę. No i to jest jeden chyba z nowszych rysunków, bo robiłam go dosyć niedawno, nagrywałam też TikToka z tym <laughs> i był na Instagramie. Taka właśnie truskawka rysowana kredkami Luminance. Mamy tu dwa tysiące dwudziesty, no tak jak Wam mówiłam, jakieś dwa tygodnie temu chyba to rysowałam, bo chciałam skończyć, bo zobaczcie, ile mi tutaj zostało kartek do końca, więc dlaczego ma leżeć i od dwa tysiące siedemnastego roku być zapełniany? No, tutaj mam kolejny rysunek robiony dosyć niedawno, w tamtym tygodniu, bo chciałam właśnie dokończyć już ten szkicownik. Jest to bardziej szkicowy styl, używałam tutaj tylko trzech kolorów kredek. Białego, yy, takiego magenta, takiego różowo-fioletowego i niebieskiego. I wydaje mi się, że to naprawdę dosyć dobrze wygląda. I teraz mi się przypomniało, że... Przypomniało. Przypomniało, że... Przypomniało mi się, że przypomina mi styl Georginy Kreutzer. O Jezu, nie wiem jak to się czyta, ale napiszę Wam tutaj nazwę. Bardzo mi się podobają jej prace i kiedyś próbowałam robić inspirowany rysunek właśnie jej pracami, ale mi nie wyszło, a tu widzę, że nieintencjonalnie właśnie <laughs> mi coś takiego powstało podobnego do Georginy. No i dodałam też jakieś tam bliki białym pisakiem akrylowym. Tu <laughs> chciałam taki sam, wiecie, styl jak tu był z przodu, ta żyrafa i tak dalej, zrobić, żeby trochę szybciej to wypełnić. No i mamy tu taką alpakę, <laughs> dosyć śmieszną. Wydaje mi się, że robiłam to z jakiegoś zdjęcia, które miało odbicie lustrzane, bo ona tak nienaturalnie wygląda, ale rysowałam to cienkopisami i kredką, no i kilka właśnie takich bardziej białych obszarów pisakiem akrylowym białym. Zazwyczaj teraz używam Poski, więc jeśli macie pytania odnośnie właśnie tego, czym robię je, no to jest to pisak akrylowy Posca. I już ostatni rysunek, w ogóle to jest moja kartka, która przeszła cały ten szkicownik i ona mi służyła do po prostu kładzenia tego, żeby sobie nie poodbijać palców. No i mamy ostatni rysunek, który dodałam w sumie w niedzielę na Instagrama. Jest to taki zwykły lód. Znalazłam zdjęcie na pewnym blogu, tam mam w ogóle na Instagramie napisane, gdzie go znalazłam. I robiłam to kredkami Luminance i zobaczcie, jak kredka Luminance biała wygląda nie do końca na, napigmentowaną tutaj na tym papierze. O wiele lepiej prezentuje się tutaj Derwent Drawing albo Prismacolor Premier, także no, to jest ostatni rysunek na ten szkicownik, a tutaj mam taką pustą stronę, dlatego że tu robiłam sobie jakieś tam bazgroły, sprawdzałam tutaj, widzę Derwent Drawingi, jakieś rzeczy. No i tu mam właśnie na samym dole datę.
Kiedy zaczęłam ten szkicownik, no i dopisałam sobie, kiedy skończyłam, więc tak to wygląda. I bardzo się cieszę, że w końcu jest on zapełniony. Mam oczywiście drugi egzemplarz, również inny szkicownik The Cappuccino Book, czyli z brązowymi kartkami, więc myślę, że na pewno jeszcze nieraz zobaczycie taki szkicownik na moim kanale. Ok, i w tym odcinku to już by było na tyle. Dajcie mi koniecznie znać, który z tych rysunków, które Wam pokazałam przed chwilą, przypadł Wam najbardziej do gustu, jaki jest Wasz ulubiony. I jeszcze jedno, czy używaliście tego szkicownika, czy kupiliście go może z mojego polecenia, albo całkowicie przypadkiem. Dajcie mi znać koniecznie na dole. A ja chciałabym Was jeszcze zaprosić na mojego Instagrama i TikToka, gdzie pojawiają się również inne rysunki niż widzicie tutaj na YouTubie, na przykład taka truskawka, czy coś w tym stylu. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w sobotę o dziewiątej i w środę o piętnastej, więc do zobaczenia i pa!